Ale mnie dziś triggeruje, tak mnie dzisiaj triggeruje od rana, że to jest hit. Już tak wczoraj zaczynało, a dzisiaj to po prostu wszystko. Ludzie w pracy. No tak, no dobra, w pracy ludzie, dlatego ich różne zachowania, że tu narzeka na tamto, ten narzeka na sramto, a ta jest taka, a ten jest taki, a ten jest sraki. A tu niebo coś tam i tak każdemu coś nie pasuje. I tak siedzę w tym wszystkim i tak myślę, o mater Deja, że ludzie, weźcie się od siebie, od... Weźcie się od ludzi, odwalcie, że tak powiem, po prostu dajcie na luz. W sensie spójrzcie najpierw na siebie, jak wy jesteście, zanim zaczniecie nawalać na kogoś. I takiego mam dzisiaj triggera z tym, że po prostu non-stop wszędzie narzekamy, że wszystko jest źle, wszędzie jest źle. Hello, hello. I to nie jeszcze, że was jest źle, tylko inni są źli. Normalnie nie wiem jak was, ale mnie ten nów skorpionowy w taki sposób właśnie triggeruje i pytania typu tu dzieci nie, tu kot nie, tu pies nie, w ogóle nie chcę nic, a ta gada tamto, a ta gada sramto, a to będę współczuję jej dziecku, które nie wiadomo, czy w ogóle będę miał. Czy miała ta osoba. Tu nie pójdę, bo coś tam, tam nie pójdę, bo tu jestem weganinem, tu strynem, tu jeszcze czymś innym. No normalnie tak się mnie ulało dzisiaj, że to hit. Więc dajcie znać, czy wam też tak, czy was też tak dzisiaj triggeruje. Bo ja mam nowiowy trigger u mnie. W sensie widzę jak po prostu takie rzeczy, których... No widzę takie rzeczy, które ostatnio mi nie przeszkadzały. I może nie też nie przeszkadzały, których nie widziałam, ale zaczęłam je widzieć i one mi przeszkadzają. Przeszkadzają mi dlatego, że po prostu wszyscy na wszystkich napitalamy. Po prostu jak jeden mąż, wszyscy na wszystkich napitalamy. No taki moment pewnie mi się też trafił i na to miałam zacząć zwracać uwagę. I pewnie może ja też tak robię często i może mam przestać robić tak. I tu właśnie takie mam dzisiaj rozkminy.